Naukowcy z Politechniki Duńskiej przetworzyli sygnały magnetyczne zarejestrowane przez satelity Swarm Europejskiej Agencji Kosmicznej i przetworzyli je na dźwięk. Nagranie audio zostało udostępnione na oficjalnej stronie internetowej E S A. Nie da się ukryć, że jest to całkiem unikalny odgłos, przypominający nieco lawinę. Oczywiście pole magnetyczne jako takie nie wydaje żadnych odgłosów. Satelity E S A są w stanie mierzyć sygnały magnetyczne pochodzące z Ziemi i to właśnie one posłużyły do stworzenia tej unikatowej ścieżki dźwiękowej. Niezależnie czy słyszycie tam spadające kamienie, tłuczące się szkło czy przesypujący się piasek, trudno zaprzeczyć słowom naukowców z E S A, że podczas gdy brzmi to koszmarnie, a dla niektórych może i nawet przerażająco, to właśnie taki odgłos wydaje tarcza, która chroni nie tylko ludzkość, ale całe życie na Ziemi. Link do pełnego nagrania odnajdziecie poniżej w sekcji komentarzy.